Cześć, witam, z tej strony Ringwa i...
Filipon 102, dzień dobry.
Dzień dobry, Filiponsa nie ma na gospodarstwie, ale przyjeżdża do nas... No, pan. Znaczy, powinien za chwilę być, będziemy dzisiaj, w dzisiejszym odcinku siać. O, jedzie. O kurde, ale zakręcił. Ajajaj. No, no, no. Witam, witam.
Dzień dobry, pan zamawiał, kurwa, tutaj nasiona.
Tak, tak. Dobra.
Dobra, panie, rozpakowaj, bo kurwa mnie denerwuje, ja mam jeszcze kilkadziesiąt kontaktów do zrobienia.
Okej, okej, nie kur...
Panie. Rusz pan dupę, dawaj pan, no szybciej, rozładuj pan, no dawaj, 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 no panie, no dawaj, no. No dawaj, panie.
Pomoże mi pan! Szybciej zejdzie.
Kurwa, a gdzie pan chce to rozładować? Kurwa!
<laughs> Dobra, czekaj pan. Kurka, czekaj.
Pan tego złoma, kurwa.
Dobra, wsypuj mi.
Jestem taki zarobiony, kurwa.
Wsypuj mi od razu, kurwa. <laughs> Dobra, wsypuj mi tutaj na siewnik.
Sam se pan sypiesz, kurka. Nie denerwuj mnie.
Dobra, no to wysyp to na tą ziemię. Ja pierdzielę. Panie.
Kurwa, niech pan nie przeklina. Nie denerwuj mnie, panie.
Dobrze, dobrze.
Ja mam tyle roboty, a pan tutaj jeszcze na mnie klniesz? Kurwa. Nie po to jeżdżę tym starym złomem z Czech, kurwa.
No ja myślę. Dobra.
Ależ kurwa.
Dobra, niech pan nie narzeka, kury. No.
Kurka, niech pan nie przeklina, w mordę jeża.
Dobrze. Dobrze, w mordę.
Panie, ale nie w moją mordę, kurwa.
Dobrze, dobrze. Niech panu będzie.
Nie denerwuj mnie, masz tu.
Dobra, dziękuję, ile się należy.
No panie. No brałem zawsze 55 na paliwo, a teraz są większe ceny, no to biorę 100 stówka.
Okej. Dobra, to przeleję panu, ale to wie pan, trochę później, bo teraz to ja nie mam przy sobie.
Dobra, przejedź pan do tej firmy gównianej, bo może nie dostanę tej wypłaty.
Dobra, dobra. Dobra, wtedy nara. No jak widzicie, no nerwowy. Powinien Filipon za chwilę wrócić.
Kurwa, nas!
Co?
Zapady złomie! Kurwa!
<laughs> Co tu się dzieje? Ach.
Kurwa!
<laughs> Dobra.
Kurwa jego mać.
Dobra, chyba już pojechał. Dobra.
O! Dzisiaj siewy. Więc no. <laughs> O jeny. O jeny, to wsypywanie tych nasion to tak będzie śmiesznie trochę wyglądać, ale to nic. Damy radę. Coś mi nie chce wziąć tych worków, nie wiem, o co chodzi. Jak to wygląda. Ajajaj. O kurde, gdzie on spadł mi? O, Filipons chyba przywrócił. Filipons cię... O! A pan był...
A się wystrać się można, ja cię kręcę, nie?
Dobra, sorry, sorry.
Dobra, to przyjechał ten stary rzęda Stachu.
Tak, tak, przyjechał Stachu.
Dobra, to ja idę tego ze swojego Władimirca zapalić.
Władka i podczep pod swój siewnik tam.
A jak się zachowywał?
No. No. No jak to zawsze, wiesz, jak to on. Powyzywaliśmy się trochę nawzajem, tak jakby. Więc no. Dobra, chodź tutaj, powpakujemy później te, układamy te.
Muszę swój siewnik wziąć, nie?
No, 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 no. No i nasi drodzy widzowie, no poznaliście kolejną postać z tej serii.
Zwana Stachu, czyli taki, wiecie, typowy 55-latek, który ma jakąś tam gównianą Skodę i jeździ nią.
No. No.
Przepraszam.
Nie no. <laughs> Spoko. <laughs>
Dobra, zaraz zobaczycie wsteczną stronę mocy!
Co tu się stanęło? Dobra.
To idę zamknąć, bo Romowie tu jeżdżą, więc wiesz.
No, wiadomo, wiadomo. Się wie, się wie.
Zdzisiek, wiesz, Zdzisiek przyjdzie i nie będzie katalizatora w maluchu.
No. Niestety. Prawdziwe, prawdziwe.
Jeżeli chodzi o Zdziśka, no to w poprzednim odcinku go przedstawiliśmy. Możecie se zobaczyć.
No.
Wsteczna strona mocy!
Wow! Dobra, już ja mam zatankowane. Do pełna.
A ja nie.
Dobra, pomogę ci, panie.
Widzisz nasiona przegarniwać tylko łopatą. Masz łopatę?
Ło, już! Ale ci szybko nasypało. Dobra.
Jo, dawaj łopatę.
Czekaj, czy ja mam tutaj gdzieś łopatę? Dobra. Dobra.
Nie widzisz, co piszę? Po polsku nie umiesz czytać?
Nie no, umiem. Nasiona przygarnąć tylko łopatą. No.
Kurka nie chce się zamknąć. Pewnie znowu zardzewiało.
No.
Kurka.
O!
O!
Dobra, ja wtedy jadę. Ja sieję pszenicę, ty co siejesz? Filipons?
Kurwa, właśnie nie wiem. Zobaczmy, jaką mamy porę. Słuchaj, jest taki problem.
Jaki?
Ziemia nie jest do końca rozgrzana.
Wiem, ale no zobacz, jeden stopień brakuje tylko u mnie.
No jo, ale wtedy nie wyrośnie ci do końca.
Kurka. Nie wiem. Wtedy.
Wtedy będziesz miał sumę straty.
Właściwie masz rację. No dobra, to przesuwamy to na kolejny odcinek chyba. Czy co? Bo coś w ogóle możemy innego zasiać? Czekaj, sprawdzę. Co możemy? Trawę to nie. Żyto! O!
A że to chyba te biorą kury, nie?
No też biorą, też biorą.
No.
No to ja żyto zasieję.
Dobra.
Dobra. Jedź za mną. Ja sobie żyto zasieję. Wtedy. O, dobra, czekaj. To tutaj się chyba skręca. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie.
Ja pojadę za tobą.
Dobra. Ale jedziemy pięknie. No i co? Zaczynamy pierwszy odcinek. Bardzo fajnie.
Mamy żyto.
No. Ty też wtedy żyto?
Ju.
Okej. Dobra.
Tam w to Volvo nie wiedź.
No, no, no. Betoniarę. Dobra, jedziemy. Chwila drogi jest, ale dojedziemy. Wyprzedzasz? O!
Ja nie zdążę.
Uważaj! <laughs> O kurka!
<laughs> Ale bo powlóczę się jak jakaś kurka.
<laughs> No V-Max, ciapek to jest. Znowu ja.
A mój to Władimir jest, no. Cała noga na gazie i co?
Widzisz pan.
Ja muszę nim hamować, bo jakieś ciule po drugiej stronie jadą.
No. Masakra.
Tak bez kierunkowskazów? Milicja niby nie jeździ, ale wiesz.
Dobra, pyk. Dobra, jedziemy siać. Ty masz trochę mniejsze pole, ale to nic. Jak jest zdążymy w odcinku tam. Albo dobra, całe sobie zasiejemy, mamy czasu, a czasu.
Nie, możesz więcej niż 15 minut teraz.
A, no tak, dobra. No to co?
No tu cię nie wyprzedzę, no kurka.
No, no nie wyprzedzisz. Dobra, po chwilę. Panie, poczekaj. Dobra. Ja wtedy już zaczynam. Ojej, oj. Tylko nie wnikajcie, jak ja coś jakiegoś mijaka zrobię, czy mnie nagle weźmie w prawo i to będzie mega nierealistycznie wyglądać. Niestety to jest trochę wina internetu, niestety. Więc przepraszam, że to nie...
No takie życie, no, panie sąsiedzie.
No takie życie, dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Się postaram, żeby tak się nie działo, ale może czasami tak grę zarwać. Będzie to bardzo nierealistycznie niestety wyglądać. Możecie dać lajka, jeżeli wam się spodoba.
I
Oczywiście nie zmuszam i subskrypcję.
Angela na wszystko.
<laughs> Dokładnie. Dobra.
I na mój kanał wpadajcie.
No, będzie w opisie.
Filipon 102, możecie sobie zobaczyć. Taka melina, wiecie czego.
No, dokładnie.
Już powiedzcie, jak się podoba seria, nie?
No, to też możecie napisać w komentarzach.
Takie typowo polskie, nie? Bo patrzcie, ja mam taki siewnik stary, ten ma poznaniaka, sąsiad, a Władimirca, a ten ciapę, no to trochę takie stare gospodarstwo, tylko że ten ma jeszcze poloneza atu.
Ja mam poznaniaka. No.
I pasuje malcza, nie?
No.
Choć się nie mógł zdecydować, jaki samochód chce.
No. No bo myślałem jeszcze nad jakimś dostawczakiem takim, czy coś. Nie wiem. Różne miałem.
To trzeba mieć prawo jazdy na to. <laughs>
No. No, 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 no. Kategorii chyba C, jeżeli się nie mylę. Nie chcę O, właśnie o tym mówiłem, widzowie. To jest coś, nie wiem. Nagle człowieka skręci i...
No.
Nie wiem, co chodzi. Teraz widzieliście to. Niestety.
Kurka, ale mi się wydaje, że na moim polu to żyta będzie mało.
Nie, to wiesz, to bardziej my to robimy, to pole będzie bardziej to żyto wiadomo, pod kury. Ale
No tak, bo my kuraki mamy na rosół.
na razie tylko kuraki. Później...
Później się rozwiniemy, wiecie, pewnie będzie jakieś dofinansowanie, coś w tym stylu.
No.
Dokładnie. No, na przykład na małe gospodarstwo. Gospodarstwa.
Małe to twoje, to małe to takie średnie, już twoje bardziej, moje takie małe.
No, twoje to tak, to małe, ale... No, moje to też może się zaliczy pod względem maszyn, to też małe. Tylko trochę takie mam już nowocześniejsze, wiadomo. Kiedyś miałem też taką ruderę, ale wiadomo, po renowacjach to trochę już to lepiej wygląda. Nowocześniej.
Zwłaszcza w kiblu.
<laughs> No. Ja nie mam wychodka.
Kurka, dawaj Władimiriec, na obroty wchodzisz.
Teraz czwarty chyba przejazd, jeżeli się nie mylę mój.
Jeżeli chodzi o mnie, to właśnie nie wiem, co ja będę siać dalej.
Ja na pewno rzepak na jednym chyba.
No rzepak, to się najbardziej chyba opłaca, bo to drogie je.
No.
Kombajn się wiecie, mam znajomości swoje.
No, dokładnie sobie pożyczymy.
A jak nie damy, a jak kombajnu nie będzie, to snopowiązałka będzie.
No, bo od jeszcze kogoś pożyczymy, jak się uda.
Albo kosę i będzie żniwa po staremu.
No. Dokładnie.
Tylko że wtedy trzeba byłoby to jeszcze mucić, ziarno.
No. To już ciężej trochę, ale może tak. Się zobaczy, no raczej będzie, a jak nie, to też mam takie kontakty, na przykład takiego typa tam, nie wiem, Wieśka czy kogoś, już nie wiem, jak się tam nazywał. To tam on pożycza właśnie kombajny, tam ma kilka, na wypożyczenie. Na chyba dni kilka, czy tam na dzień.
A ja, on mi się wydaje, że on jeszcze tam w PGR-ach jeździł. Ty.
No, stary, stary chłop. A maszyny ma konkretne. Nowsze, starsze, na wypożyczenie te kombajny. Ciągniki chyba też ma na wypożyczenie jakieś. Nie wiem. Jeszcze kilka.
No jeżeli chodzi o postacie, no poznaliście dwie z
Jeszcze.
trzech.
No.
Czekajcie na kolejne odcinki.
No. Jeszcze jedna jest postać, będzie taka główna bardziej. Bo jeszcze pewnie będą jakieś tam poboczne niby tam sąsiedzi jacyś tam dalsi. Ale to wiecie.
Ja znam takiego jednego ciula, co obok mnie mieszka.
<laughs> No ja też.
<laughs> Nie, nie chodzi o ciebie, tylko ten tam, co w tej chałupie drugiej mieszka.
A no, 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 no. No, no, no. Wiemy, o kogo ci chodzi.
Ciul jeden się murem odgrodził, jak Trump.
<laughs> No.
No żniwa to będzie u nas wielkie, nie? Co tutaj?
No.
Lucerna. Słuchajcie, mamy złe wspomnienia, ale o tym dowiecie się w swoim czasie.
Dokładnie. Nic więcej nie mówimy na ten temat.
Tak.
No.
Później ci sąsiedzie mogę pomóc, ale chyba będę musiał jechać po ziarna.
A, no, bo ty masz mniejszą ładowność. A to mam 250 litrów. Chyba. No, tam kilo.
Co tu wchodzi?
Ciebie to chyba 100, sąsiedzie.
No, ale dwa worki mają po 50 kilogramów.
No, to po dwa.
No to ta tam wchodzi na to szybko. Dwa worki wystarczą.
No. I tak ci dużo starczyło, prawie na cały ten. I chyba też starczy.
Może starczy na całość.
Mi chyba też starczy. Masz trochę mniejsze ode mnie? Może nawet nie trochę, bo takie prawie dwa razy mniejsze.
No, powiem tak, u mnie na kanale, no to wstawię filmy dopiero od nowego tygodnia, nie wiem kiedy to Ringwa wstawi, ale zacznę filmy wstawiać tak wiecie, od tak, gdzie, tak wiecie, w coś w 9 stycznia zacznę robić jakieś tam filmy, to się zobaczy.
Mhm. Dokładnie. No, jeszcze oprócz tego pewnie jakiś jeden jeszcze wejdzie film na ten kanał i później Filipons. Albo sobie na zmianę będziemy. Raz u mnie, raz u Filiponsa.
Ja miałem taki plan, ja tak myślałem, żeby ten, że jakieś tam, wiesz, kilka filmów były u mnie, a reszta u ciebie, nie? Ale wiesz.
Zobaczy się w przyszłości. Więc no.
No nie wiem, no żniwa chyba bardziej by u ciebie pasowały, nie wiem, tam napiszcie na dole, nie?
No, w komentarzach. Oj, coś.
Jeżeli ktoś to ogląda poza botami.
<laughs> Nie no. Ktoś tam na pewno jest. Szybko, szybko idzie tym poznaniakiem.
No wiesz, ja też mam siewnik z Poznania.
No. Nie no, szybko idzie. To wiadomo.
Kiedyś może będę miał Poloneza.
O. Jeżeli... O, znowu. No. Znowu coś mnie wykręciło.
Okej, sąsiedzie, ile masz tego w siewniku procenta?
47.
Okej, a w ogóle chcę wam się pochwalić taką jedną rzeczą. To muszę u Ringwy pokazać, weź wiedź to na pole, ale nie siej.
Ej, a mam jedno pytanie, chodź tutaj do mnie, a widzisz, gdzie ja tutaj stoję też jakby przerwę?
O.
Jakby tutaj zasiane nie było?
Tak, tak. Ale tak, tutaj coś zrobiłeś.
Aha.
A ja chcę wam pochwalić się, że ćwiczę jogę, tak jak ktoś tam napisał, że sportowa seria.
No.
Ringwa, zejdź, muszę to pokazać.
Pięknie.
O! A, o.
No.
Polecam jogę.
Sportowa seria.
To jest technika tych Chińczyków.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Znaczy to nie jest technika Chińczyków, bo Chińczycy to robili, ale dokładnie to opracowali Wielka Lechia to opracowała.
Tak, tak.
Wiem, że to istniało. Po Wielkiej Lechii.
No. Dokładnie. Coś tutaj się stało, coś mi się zbagowało. O, tu też. Jakieś bugi dziwne występują. Dziwne, dziwne. Jakieś... Jakby...
Kurka, muszę jechać po worek.
Aha. Jednak nie starczyło. Dobra.
Wiesz, jak ci coś
Jak... Nie no, mi na pewno starczy, co nie? Jeszcze później mi możesz... O! Dobra, jedź, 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 jedź.
po zasianym!
No niestety.
Ale wiesz, że to się później rozmnoży i tam pójdzie, nie?
No.
Tak nam na biologii mówili.
No. No. Kurka, no nie wiem, o co chodzi. Naprawdę, znowu. Bo od tej tylko strony mogę siać. Kurka, nie wiem. Nagle coś mi się psuje. Muszę coś sprawdzić. Wyładuj. Nie. A, dobra. Wszystko wyjaśnione.
Że sąsiad nie widzi, że po jego granicy jeżdżę.
<laughs> Wcale. A, bo mam znaczniki jakieś niewidzialne. A, to dlatego. Teraz może teraz mi będzie git.
No, bo pewnie sprzedałeś na złom.
<laughs> Wcale. Nie no.
Zależy, z którego roku masz.
No. Nie wiem, trochę nowsze trochę.
Kurka, ale skaczę w tej kabinie.
Dobra, teraz już problem rozwiązany, dlaczego mi nagle...
Dobra, sąsiadowi pojadę po polu, nie obrazi się. On i tak realistycznie nie gra.
Nie, nie obrażę. <laughs>
Znaczy próbuję.
Próbuję, dokładnie.
Dobra, tutaj to się za odcinkiem ten. Jeszcze sobie to pogarniemy.
Kurka no, otworzyła się klapa, ale teraz jej znowu nie zamknę, zardzewiałe szmelc.
Niestety. Jeżeli chodzi o nowe nabytki, to dopiero w następnym sezonie.
Dobra, ja muszę potrzeby fizjologiczne załatwić.
Coś. Okej, spoko.
Dobra. Jedziemy tym złomem. O, jak powiedziałem złomem, to od razu się zamknęła.
No.
Tak to działa, słuchajcie, jak powiedziecie, jak coś wam nie działa, to powiedzcie na to, że jest niefajne i że wywalicie to na złom, to od razu zadziała.
No, polecam.
Polecam. No, zaraz mi układ kierowniczy wyleci.
Niestety.
Przednia ośka nawali, będzie ciul, będzie awaria i poździśka po akumulator trzeba będzie wołać.
Ajajaj, coś się znowu dzieje.
Była kiedyś taka piosenka, aj, aj, aj.
Dokładnie. Było coś, było.
Giba mnie w tej kabinie.
Już 20 chyba, 20 ile? 23 minuty odcinka za nami. Długi będzie odcinek. Będziemy takie
Długi, <laughs> długi, to jest dla ciebie długi.
Nie no. Są dłuższe, wiadomo. Taki, tak.
Jeszcze u mnie filmów nie widziałeś.
No. <laughs> Wiadomo, będziemy z tej serii do końca. Tam będą to dłuższe takie odcinki, wiadomo.
Wiecie, na multiplayer to się innie gra.
No. Wszystko łatwiej. Jest.
Rewers do tyłu, do przodu. Teraz możecie zobaczyć znowu wsteczną stronę mocy!
No. Pięknie leci Filipons. Z swym Władkiem na wstecznym.
No, klocki aż czerwone się zrobiły.
No.
Ty sąsiad, w tym twoim w ogóle ciapku to jeszcze blokada działa? Klocki?
Nie wiem. Tak trochę średnio, ale jeszcze...
Tak samo w Polonezie, bo u mnie te niemieckie w Malczanie, no to od 99 trzymają. Chyba.
Chyba, słowo klucz.
Dobra.
Dobra, pomóż mi tutaj od końca. Zacznij.
Żyto.
Albo popraw. Czy coś tam, jak chcesz, co nie? Chcę mi tutaj jakieś mijarki, czy jakieś te poprawić. Albo zacząć.
No to przejedziesz se. Ja swoich nie będę marnował, nie?
No. Dobra. Wtedy
Ja też mam swoje pola, nie? A nie będziemy znowu do tego ciula Stacha dzwonić.
wiadomo, bo on tylko mruczy, nic więcej. Masakra z tym Stachem.
No.
Dobra, ostatni przejazd. Filipon skończy to, a ja jeszcze mijaki poskończę i wtedy chyba kończymy odcinek, co?
Ja chyba poza odcinkiem zasiejemy tamte rzepaki na tych większych polach.
No. No, na tych dwóch wielkich, większych. Wielkie to one jakieś mega nie są, no ale nie są też małe, wiadomo. Dobra. Lecimy. To pole 92 u mnie i 91, a u sąsiada 80.
Pokaż je, żeby nie wiedzieli. Wiedzieli, nie?
No, pokazuję, pokazuję. Tutaj te dwa. No i poza odcinkiem to ogarniemy, no i tak. No i to chyba wszystko, chcę powiedzieć. No i co? Już ustawione pieniądze mamy. Filipons też ma 5 koła.
5000. Tylko 5 zł.
Oczywiście będę musiał zapłacić temu tam. Temu.
O ile chciał.
Stówę chyba. Mówił. Że. Dobra, wtedy jedź sobie na drugie pola. Ja tutaj dokończę. U mnie idealnie 10% zostało. Idealnie. Na to jedno pole.
A tylko, że ty masz większe. Na koniec jeszcze raz wam jogę zaprezentuję.
No. Sportową.
O!
O Jezu. Ja nie wnikam, jak ty nadgarstku sobie nie połamałeś i...
O kurwa. A, zapytaj Wielką Lechię.
Tak. Dokładnie. Dobra, więcej nie poprawiam, jeszcze tutaj przejazd. Jeden i... Trochę nierealistyczna, wiem, niestety.
No, jego serie są nierealistyczne.
<laughs> No. Gospodarstwa po wujku już nie będzie, niestety. Zakończona ta seria. Niestety.
No ja znam przyczynę, ale nie chce mi się gadać.
No.
<laughs>
<laughs> Nie no. Niestety.
Wiesz co, ja mioduję Władka i tyle powiem.
Dobra, przejadę pomiędzy naszymi polami. Szybkości, tak.
O, ale ciska. Zawieszenie pracuje. No i co?
Zaraz nie będzie.
<laughs> O ty. Dobra, ustaw się, żegnamy widzów tutaj. Żegnamy z pięknym sprzętem. Władkiem i tym. I ciapeczkiem z Poznaniakiem. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.